dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, jedź. pięćdziesiąt późny, cztery lewy, do cztery plus prawy, osiemdziesiąt jeden lewy, sto pięćdziesiąt, cztery lewy zahacz, przechodzi sześć prawy zahacz, pięćdziesiąt sześć lewy, pięćdziesiąt sześć lewy krótki zahacz i pięćdziesiąt cztery plus prawy, przechodzi siedem lewy, do pięć prawy z hamowaniem dwadzieścia dwa, prawy śliski, siedemdziesiąt, szczyt środkiem, siedemdziesiąt pięć minus lewy z hamowaniem i pięć prawy zahacz, pięćdziesiąt późny cztery lewy i pięć minus prawy, do późny pięć lewy, pięćdziesiąt shooter, sto cztery plus lewy ciąć, osiemdziesiąt, sześć prawy po trzydziestu cztery prawy, siedemdziesiąt, pięć plus lewy możesz i sto, pięć plus lewy ciąć dnem, przechodzi pięć prawy zahacz, otwiera i sześć prawy z hamowaniem i pięć lewy zahacz, dwieście, dwa prawy śliski, dwa prawy śliski, sto dwadzieścia, pięć lewy z hamowaniem, dziesięć prawy hak, osiemdziesiąt, pięć plus lewy krótki, osiemdziesiąt, siedem lewy na szczyt, pięćdziesiąt pięć prawy, sto dwadzieścia, sześć minus prawy przez szczyt tylko zahacz, sto pięćdziesiąt, pięć plus lewy zahacz i sześć prawy ciąć, dwieście, sześć plus lewy, sto pięćdziesiąt, sześć minus lewy i sto, pięć plus prawy, pięć plus prawy, sto pięćdziesiąt, pięć minus prawy krótki, dwieście i sześć lewy, pięćdziesiąt pięć lewy i cztery plus prawy do pięć lewy zahacz, osiemdziesiąt sześć lewy krótki, sto pięćdziesiąt, siedem lewy i sto szczyt lekko lewą, siedem lewy pięćdziesiąt, dwa plus prawy, pięćdziesiąt sześć prawy, pięćdziesiąt cztery minus prawy, osiemdziesiąt trzy lewy i sto, sześć prawy z hamowaniem dwadzieścia, lewy hak, pięćdziesiąt trzy lewy, siedemdziesiąt trzy minus lewy, siedemdziesiąt pięć prawy po trzydziestu trzy prawy nie tnij, siedemdziesiąt sześć minus prawy długi, osiemdziesiąt prostój, pięć plus prawy, pięćdziesiąt późny, pięć lewy in i sześć minus prawy, osiemdziesiąt szczyt środkiem, czterdzieści siedem prawy, do sześć lewy, trzydzieści pięć minus lewy, osiemdziesiąt pięć lewy średni, pięćdziesiąt cztery plus prawy, przechodzi w pięć prawy długi, pięćdziesiąt cztery plus lewy, pięćdziesiąt, późny trzy minus prawy i pięć plus lewy, czterdzieści pięć lewy, pięćdziesiąt sześć prawy z hamowaniem, trzydzieści jeden lewy, osiemdziesiąt jeden prawy w szerokie, sto pięćdziesiąt, pięć plus lewy dnem, przechodzi, sześć prawy długi, z hamowaniem dwa prawy i jeden lewy za bal, dwieście, siedem lewy, potem sto pięćdziesiąt i późny cztery minus lewy długi, sto dwadzieścia, wczesny pięć prawy, długo przechodzi, pięć plus lewy dnem, przechodzi wczesny pięć prawy dnem, sto pięćdziesiąt, sześć plus lewy średni, dwieście i sześć lewy dnem, dwieście pięćdziesiąt, cztery prawy siedemdziesiąt, max hamuj, dwa lewy możesz, osiemdziesiąt sześć lewy, pięćdziesiąt sześć lewy, pięćdziesiąt sześć prawy i siedem lewy, sto pięćdziesiąt, sześć minus lewy zahacz dnem, osiemdziesiąt sześć prawy ciąć dnem, przechodzi siedem prawy i siedem lewy średni, sto pięćdziesiąt prostój, sześć lewy, osiemdziesiąt sześć prawy i sześć lewy, sto dwadzieścia schamuj, pięć plus prawy niesie, osiemdziesiąt sześć lewy,
Takie nowe auto, a kurczę szóstki nie ma.
sto pięćdziesiąt późny, pięć prawy zahacz, potem sto i sześć minus lewy dobija, pięćdziesiąt sześć prawy i od szczytu sześć minus lewy podwójny ciąć i sto, sześć prawy, pięćdziesiąt pięć prawy zahacz, przechodzi pięć minus lewy ciąć, sto, sześć plus lewy średni do sześć prawy, pięćdziesiąt sześć minus lewy odciąża z uwagą sto pięćdziesiąt trzy plus prawy, sto pięćdziesiąt trzy plus prawy, pięćdziesiąt, pięć lewy, osiemdziesiąt max hamuj, jeden lewy megasyf, sto, sześć prawy, osiemdziesiąt cztery lewy, pięćdziesiąt trzy plus prawy, sto pięćdziesiąt, cztery lewy krótki, tylko zahacz, siedemdziesiąt, pięć prawy, osiemdziesiąt prostój, pięć minus prawy i sto, pięć minus lewy, przechodzi pięć plus prawy, sto pięćdziesiąt, pięć plus prawy i sto pięćdziesiąt, siedem prawy i sześć lewy, sto dwadzieścia lotna, sześć prawy, pięćdziesiąt pięć plus lewy.
Sorry. Kurwa, za twarde auto, w chuj za twarde. Strasznie na tych podbiciach tak lata, że o ja pierdolę.
Oj, dobrze, że tam kurwa było tylko sione.
Ale sponiewierało, co?
Przyjadę tam, kurwa, nie wiem, dać jakąś flaszkę temu rolnikowi, że tam se wjazdu z przepustem nie zrobi.